Witam działaczy i przywódców Ruchu Narodowego. A teraz przed nami krótka seria 7 przemówień. Zacznie, jak to w Polsce, kobieta, bo my kobietom zawsze winniśmy największy szacunek i cześć. I będzie to kobieta przyjeżdżająca z zagranicy, ale tak jakby nie z zagranicy, bo przyjeżdżająca z polskiego Lwowa. Niedawno wielkie oburzenie zapanowało w niektórych eurokratycznych środowiskach, kiedy kibice Legii Warszawa na meczu w Charkowie, a potem na meczu w Warszawie rozwiesili transparent Wilno Lwów. A my im dziękujemy i gratulujemy, że taki właśnie transparent się pojawił. I dlatego jako pierwsza przemawia polska publicystka z Lwowa, rozwijająca tam Polskie Radio Lwów, nasza wspaniała Marysia Pyż z Lwowa, Leopolis Semper Fidelis.
Witam wszystkich na dzisiejszym Marszu Niepodległości i pierwsze, co pragnę zrobić, zwrócić się do policji, która dzisiaj niby nas ma pilnować. Oni utrzymują się z naszych podatków. Wiem, że mnie słyszycie. Już mamy 40 zatrzymanych osób. Nie wiemy, co z nimi jest i nie wiemy, gdzie są. To są osoby przeważnie z Podkarpacia. Więc zwracamy się do was. Utrzymujecie się z naszych pieniędzy. Bez nas jesteście biedni jak myszy kościelne, bo nie mielibyście z czego żyć. Także zwracam się do rządu polskiego, który dzisiaj Także zwracam się do rządu polskiego, który bardzo nas się boi, bo nie ściągnąłby tutaj posiłki około 20 tysięcy policjantów i swoich służbowców do Warszawy w dzisiejszym dniu. Nie warto nas się obawiać, my po prostu kochamy swój kraj, kochamy więcej niż inni, dlatego że dzisiaj jesteśmy tutaj z polską flagą.
Tak samo ci Polacy, którzy zostali poza granicami Polski, śledzą dzisiejsze wydarzenia w internecie i są razem z nami. Polacy z Lwowa, z Żytomierza, z Kijowa i z Donbasu. Wszyscy są dzisiaj przyklejeni do monitorów komputerów, w tym ci, którzy nie udało im się dzisiaj tutaj trafić, są razem z nami. Dlatego zachęcam wszystkich, zachęcam cały rząd polski, aby przestali nas się bać, dlatego że my jesteśmy patriotami, nacjonalistami i po prostu kochamy nasz kraj. Kochamy bardziej niż wszyscy inni, dlatego że w obecnej sytuacji mamy rząd o znamionach polskości. Dlatego, że jeżeli mamy na Wołyniu czystkę etniczną o znamionach ludobójstwa, rząd nie jest polski, rząd ma te same znamiona, znamiona polskości. I tutaj zachęcam wszystkich do pokojowej demonstracji. Wiem, że będzie pokojowa, tak samo wiemy, że będą prowokacje, ale my jesteśmy lepsi od innych, jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Przede wszystkim mamy czerwono-białą flagę. I tak samo, może nie ten nasz wymarzony kraj, może nie taki, jak miałby być, ale dzisiaj mamy święto niepodległości, dlatego powinniśmy się cieszyć z tego święta, bo sama nazwa święto obowiązuje, każe nam świętować. Jesteśmy tutaj, przejdziemy tym marszem wszyscy razem, przejdziemy pod polską flagą. Zrobimy to, czego nie mogą zrobić na przykład Polacy poza granicami kraju, którzy tam pozostali nie z własnej winy. Będziemy iść i będziemy po prostu śpiewać patriotyczne pieśni, głosić patriotyczne hasła. I dlatego jeszcze raz zwracam się do rządu polskiego, do tej samej policji, która nas obserwuje. Pomagajcie nam, pomóżcie, pomóżcie wszystkim, którzy kochają ten kraj, dlatego że wszyscy jesteśmy Polakami i dlatego czołem Wielkiej Polsce.